Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Kryptowujek. Witam po tej krótkiej przerwie weekendowej. No jak widzicie, wakacje mamy, no to też zaczynają się troszeczkę wyjazdy, więc tutaj będę troszeczkę mniej czasu spędzał nad tym wszystkim. Zaraz przejdziemy do Bitcoina i rzucimy okiem sobie na alt, jak to tam wygląda. Ja sobie zidentyfikowałem kanał na Bitcoinie pomiędzy tym ostatnim dołkiem, który był 25 249. Mieliśmy 11, 12 dosyć mocny spadek. Na szczęście pierwsza tutaj chęć zakupów się pojawiła i już lekko lecimy sobie bokiem, więc prawdopodobnie chodzi tutaj o likwidację i tak dalej, ale z jakby punktu widzenia takiego historycznego wydaje mi się, że to wcale nie będzie koniec tego zjazdu, albo po prostu będziemy sobie lekko iść bokiem, no bo nie ukrywamy, sytuacja na świecie jest dosyć kiepska i to dotyka jakby całej giełdy większości państw i jakby każdej firmy, która istnieje i ma jakieś znaczące miejsce na rynku. Bardziej chodzi o to, że nawet jeżeli mielibyśmy jakiś potencjał odbicia się do góry na Bitcoinie i na kryptowalutach, no to niestety, ale jakby wszystko dookoła sprawia, że nie będzie tylu chętnych jak zaraz po covidzie. Więc niestety cały czas ten sentyment jest taki, nie sentyment, tylko nastroje są takie bardziej niedźwiedzie. Ale nie sugerujmy się tylko tym, bo oczywiście scalping wchodzi w grę, można tu spokojnie znaleźć dobre miejsca do handlu, dlatego możemy się skupić też na tym. Ale i tak wydaje mi się, że dobrze jest podzielić swoje pozycje na pół, czyli troszeczkę w stablach, troszeczkę w krypto. W moim przypadku teraz widzimy, przynajmniej jak ja to widzę, każdy trader widzi to może troszeczkę inaczej. Widzimy to w ten sposób, że mieliśmy tutaj pierwszą linię poziomu 31 tysięcy, to też taki dosyć okrągła kwota i cenie rynkowi nie udało się przebić tej linii, mieliśmy zjazd na dół i tutaj utworzyliśmy sobie może, jakby to powiedzieć, linię trendu, która miała nam sugerować, że cena będzie szła do góry, no ale jak widzicie, ona jest dosyć stroma, co mogło powodować, że ten zjazd będzie prędzej czy później. Udało mi się otworzyć pozycję na poziomie 28 tysięcy i tutaj aktualnie na tej górce sprzedałem po 31 tysięcy, więc jak najbardziej miało to sens, bo mieliśmy tutaj punkt kontrolny, który był otwarty, zaraz do tego przejdziemy. No i tutaj też możemy zauważyć, że mamy pewnego rodzaju mocny kanał wolumenowy i tutaj jest jakby, widzicie, zdanie mocno podzielone, co się teraz wydarzy, dlatego jesteśmy w takim najgorszym miejscu, jakim możemy być, czyli jak cena idzie od kilku dni lub nawet może nie dni, ale to są 4-godzinówki, ale to jak idziemy cały dzień bokiem, to znaczy, że w końcu będzie breakout w jedną lub drugą stronę, dlatego zajmowanie pozycji w tym miejscu jest troszeczkę niebezpieczne. Bo tak, z jednej strony mieliśmy, nie udało nam się zdobyć tego punktu kontrolnego. On, nie wiem, czy widzicie na filmie, on był w czasie tej świeczki, był na poziomie 31 329 całego tego zasięgu i ten punkt kontrolny został odbity, odbiliśmy się na dół, cena zaczęła zjeżdżać, momentalnie punkt kontrolny przesunął się o 300 prawie dolarów w dół, no i cena zjechała do dolnej wartości wolumenowej, a widzicie, że wartość wolumenowa jest naprawdę duża różnica tu jest po prostu pomiędzy tym wolumenem a tym, tak samo u góry. Więc tak, jeżeli z jednej strony, jeżeli cena da radę utrzymać się na tej niskiej wartości wolumenowej, no to polecimy do góry, zdobędziemy punkt kontrolny i prawdopodobnie odbijemy się od tej górnej wartości wolumenowej, albo po prostu w końcu przeważymy. To znaczy ci kupujący będą mieli większą siłę niż sprzedający, dlatego tutaj też czekamy na jakiś breakout, znaczy złamanie po prostu poziomu ceny. A z drugiej strony, jeżeli już straciliśmy punkt kontrolny, nie udało nam się drugi raz go zdobyć, bo tutaj, no akurat tutaj ten punkt kontrolny i tak był wyżej, ale to widzicie, że ten wolumen jest dosyć równo rozdzielony, no to prawdopodobnie przebijemy się, już mamy konsolidację przy tej, czy przy tym poziomie 29 300 dolarów, więc jest duże prawdopodobieństwo, że stracimy ten poziom, a gdy stracimy ten poziom, no to prawdopodobnie odwiedzimy jeszcze raz 25 tysięcy, czy któryś z tych dolnych poziomów cenowych. No może nie do końca możemy dosięgnąć 25 200, ale nawet jeżeli byśmy zlecieli do 26 581, to to jest naprawdę mocny ruch. Więc ciężko mi teraz zadecydować, po której stronie rynku chciałbym być. Więc troszeczkę mam w krypto, troszeczkę w dolarach, więc gdybyśmy podskoczyli do góry, no to zrealizuję zyski, gdybyśmy spadli na dół, no to będę kupował, ale aktualnie nie robię nic. Taka pozycja jest chyba teraz najlepsza, po prostu przeczekać to i zobaczyć, co będzie dalej. No tak samo jak tutaj mieliśmy ruchy, w których nic się nie działo, no i mieliśmy w końcu pompę, na których widać, że ludzie też czekali na sprzedaż, no i wróciliśmy z powrotem do tego samego zasięgu cenowego. Więc zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli chodzi o punkty kontrolne i CME Gap, to jest bardzo ciekawe, to Wam pokażę, bo zaznaczyłem sobie troszeczkę tych punktów. Na nieszczęście wskaźnik, który nam pokazuje wolumen sesji, sięga tylko do tylko do stycznia tego roku, czyli już stycznia tego roku nie obejmuje, więc ciężko będzie zobaczyć wszystkie punkty kontrolne otwarte poniżej wartości 25 tysięcy sprzed 2 lat. Więc to będzie naprawdę trudne, to znaczy jest to możliwe, musielibyśmy to ręcznie cały czas szukać, ale jest to do zrobienia. Na szczęście CME Gap sięga tak daleko i jesteśmy w stanie to zobaczyć, więc zobaczcie sobie tutaj wszystkie punkty kontrolne, które mamy otwarte. Aha, o tym jeszcze Wam powiem za chwilę. Mamy punkt kontrolny otwarty który to był 12 maja, czyli już tutaj mamy jeden powód do tego, żeby zjechać do tego poziomu. Następnie 23 tysiące CME Gap i punkt kontrolny otwarty, 23 334 dolary, więc jak najbardziej jest to możliwe do złapania. Natomiast pamiętacie, co było z poziomem 32 tysięcy, jak się minęliśmy w maju w zeszłym roku dokładnie. Nie, czekajcie, to było w maju w zeszłym roku? Nie chcę teraz się pomylić. Nie, to było w tym roku, w styczniu. Mieliśmy tutaj 32 800, a punkty były chyba 32 400 czy jakoś tak, więc pomyliliśmy się o 200-300 dolarów. Więc na razie nam brakowało, ile nam tu brakowało? 2000 dolarów, tak? 2000 dolarów to jeszcze dużo, także gdybyśmy mieli jakiś zjazd, to możliwe, że zobaczymy, że zlikwidujemy wszystkie longi, które się otwierały na tej jednej świeczce, na tym jednym knocie i wtedy możliwe, że zamkniemy ten CME Gap 23 tysiące. No a poniżej mamy dopiero CME Gap i punkty kontrolne 18 tysięcy i 16 tysięcy. Nie wiem, czy ja tu przez przypadek nie zrobiłem podwójnych punktów. Muszę to sprawdzić. Natomiast raczej tak, bo to są same CME Gapy. Później poniżej mamy jeszcze 11 tysięcy, 7,5 tysiąca, 3,5 tysiąca, nawet jeden CME Gap został otwarty, więc historycznie te CME Gapy są zamykane, ale no wiecie, to jest takie, nie można się tym sugerować, tylko trzeba mieć rozeznanie, gdzie ta cena mogłaby jeszcze dolecieć, także to też jest troszeczkę niebezpieczne. Tak samo w drugą stronę do góry mamy też optymistyczny scenariusz, czyli wszystkie punkty kontrolne otwarte z dniówek, czyli 66 tysięcy, 65 tysięcy, 56 tysięcy, 53 tysiące, CME Gap nawet jest na poziomie 53 tysiące i mamy nawet punkt kontrolny z całego miesiąca z grudnia 2021 49 139 dolarów. No i też CME Gap na poziomie 37 tysięcy, więc jak najbardziej moglibyśmy też podskoczyć do góry. Wszystko zależy od tego, jakie będzie zainteresowanie, czy coś się na świecie zmieni i tak dalej. No i tutaj też mamy Nie wiem, czy kojarzycie, o czym kiedyś mówiłem, że możemy próbować handlować poprzez otwarte punkty, knoty, otwarte knoty tak naprawdę z dniówek i miesięcy i tygodni. Także tutaj mieliśmy poziom 29 281, tak samo 28 550 z tego, co widziałem. Chyba tak, 28 550 i to była otwarta miesięczna i dzienna. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Wyłączymy sobie to. Miesięczny wykres. I tutaj, jak widzicie, mieliśmy knot z miesiąca czerwiec 2021. Także to był ten poziom. On powinien zostać złapany magnesikiem. O, i to było 28 726. I tutaj była dniówka, czyli wchodzimy na dniówkę. I tutaj była dniówka, która to był ten dzień. To był 20 lipca 2021. Czyli jak mamy czerwoną świeczkę, to dolny knot, a zielona świeczka to górny knot. I w zależności od tego, która będzie otwarta, to prędzej czy później, tym razem to było dużo później, bo trwało to dosyć długo, trwało to 326 dni tak naprawdę i mieliśmy ruch naprawdę, naprawdę spory w drugą stronę, więc dużo ludzi mogło o tym zapomnieć, aczkolwiek mieliśmy tutaj jakąś reakcję na 11 maja mieliśmy pierwszą reakcję, no a druga reakcja to było dużo mocniej w dół, aż żeśmy zlikwidowali za dużo longów, tak bym powiedział. <laughs> Dlatego to jest dosyć zabawne, ale też ja tym nie handluję, bo to są zbyt mało prawdopodobne pozycje. Tak samo na przykład jakbyśmy sobie wzięli teraz tutaj i to by była dniówka otwarta 32 642, no i to jest blisko punktu kontrolnego, więc teoretycznie ten poziom mi nie jest potrzebny. Tak samo tutaj mamy teraz tą dniówkę 25 304, zamknięcie czerwonej świeczki na tym poziomie i teoretycznie też powinniśmy przeciąć tą linię, więc to oczywiście też jest bardzo możliwe. No dobra. Ale jeżeli chodzi o Bitcoina, to tak jak mówię, czekam jeszcze na ruch w dół do zakupów lub do góry, żeby zrealizować zyski, a aktualnie nie czekam, nie jestem jakby w żadnej jakiejś takiej pozycji, którą bym otworzył teraz. Więc tyle ode mnie. I zobaczmy sobie jeszcze alty, bo ja osobiście handluję teraz bardziej pomiędzy BNB a BTC, bo tutaj mamy fajne, fajne rozbieżności. Jak widzieliście, ten mocny ruch w dół dał dosyć mocny potencjał, dosyć mocny 22% różnicy. Z powrotem do góry mieliśmy 23% oczywiście w górę, więc tutaj naprawdę można było sobie trochę pomnożyć te krypto. Czy to BNB, czy BTC, jak najbardziej mi się to też udało. Więc aktualnie powiem tak, aktualnie na BNB BTC ja zaznaczyłem sobie kanał, w którym jesteśmy i ten kanał jest no, też właśnie nie za ciekawy, bo jesteśmy mniej więcej gdzieś po środku. Aczkolwiek jako scalping widzę, że mieliśmy mocny zjazd, to była mocna, jakby intensywna sprzedaż. Odkup już nie taki pokazowy, dlatego wydaje mi się, że jest duże prawdopodobieństwo zjazdu bardziej na dół. Nie dość, że tutaj mamy jakiś lokalny poziom oporu i wsparcia, to tak samo ten poziom okrągłej 1/100 jest oczywiście tutaj. Jesteśmy bardzo blisko. Tutaj mamy poziomy. O, i tu jest ta 1/100, więc wydaje mi się, że jeżeli mielibyśmy zjechać niżej, to możliwe, że ta jednomiesięczny poziom lub jedna z tygodniówek, aczkolwiek ja czekam tutaj na zakup po tej cenie, po tej tygodniówce 8,830 i spróbuję po prostu zarobić te 10-11%. Potem mam nadzieję, że będzie odbicie i znowu gdzieś będę sprzedawał na górze i tak w kółko, i tak w kółko. Aczkolwiek też mam zaplanowaną sprzedaż po cenie jednomiesięcznego poziomu, czyli 11 setnych, 11 tysięcznych sorki i znowu byśmy mieli może jakieś odbicie, bo tak naprawdę czy to BNB, czy Bitcoin zawsze można na tym troszeczkę zarobić, więc wydaje mi się to dosyć ciekawą parą. Jeżeli chodzi o Cake'a, no Cake dalej jest pod linią swojego trendu spadkowego, więc jestem ciekawy, co będzie dalej. Ja kupiłem troszeczkę tego Cake'a na dołku, teraz znowu go sprzedałem na całkiem niezłym zysku, 40%, więc nawet mi się to opłaciło. Oczywiście mała kwota, bo mała, ale zawsze coś. Dalej, jeżeli chodzi o te coiny, które śledziłem, no niestety Tezos wygląda bardzo słabo. Jestem z nim mocno pod wodą. Na forze akurat udało mi się kupić bardzo dużo fora po jednym centcie i po 1,5 centa i dlatego teraz zrealizowałem zyski po 17 centów, więc to procentowo było całkiem niezłym ruchem. Tutaj od 10, tutaj miałem całkiem fajną pozycję, no 60% zysku w ciągu 3-4 dni, wydaje mi się bardzo dobrze, więc teraz znowu sprzedałem i będę czekał na rozwinięcie sytuacji, czy będziemy mieli dalej zjazd, to wtedy znowu kupię, czy po prostu będzie pompa do góry, no to tam jeszcze sporo tego fora mam, to będę realizował te zyski.
Widzę, że ETH troszeczkę, nie, ETH też tak byle jak właśnie stoi. I też zastanawiam się, co będzie z WU. Czy WU zrobi sobie kolejny zjazd na dół, bo jeszcze, tak jak mówiłem, możemy mieć ruch do 6, chyba 6,7 czy 6,18, więc jeszcze te 12 centów moglibyśmy zaliczyć, ale aczkolwiek tutaj widzimy, że dotknięcie tego extensiona, tego rozszerzenia FIBO było od 0 do 1, 1 do 1, więc <clears throat> wydaje mi się, że gdyby to było dno, no to mielibyśmy tutaj trend wzrostowy teraz, więc to jest ciekawe, jak to się rozwinie. Ogólnie jestem nastawiony dosyć pesymistycznie, jeżeli chodzi o całe krypto, no bo no jak to wiadomo, to musi trochę potrwać, zanim po prostu zmienią się ręce tych wszystkich coinów i tak dalej, i tak dalej, więc to niestety możliwe, że będziemy widzieć jeszcze jakieś mocniejsze zjazdy. Dlatego tutaj lepiej jeszcze mieć troszeczkę zasobów do kupna. No i lepiej szybko wychodzić i po prostu zbierać troszeczkę zysków. O, tak powiem. Może nie wychodzić, ale zbierać te zyski. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i do usłyszenia prawdopodobnie jutro. No i też będę troszeczkę offline niedługo, ale jeszcze o tym uprzedzę jutro. Dobra, dziękuję za uwagę, żegnam się z wami. Pozdrawiam serdecznie i hej.